Powiadają, że zwycięstwo wykuwa się na kowadle honoru.
Inni uważają, że zwycięstwo wymaga cierpliwości.
Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić.
Siemaneczko, tutaj znowu ja. No i coś nam się tu stało. Siemaneczko, tutaj znowu ja. I dzisiaj znowu gramy w arenę Paladynem. W poprzednim odcinku... Nie, przepraszam. W poprzednim odcinku mieliśmy jedno zwycięstwo przegrane. No, nie jest zbyt kolorowo. Zobaczymy, czy ten mecz będzie porażką. Jeśli będzie porażką, no to koniec naszych poczynań na arenie. Jeśli nie, no to jedziemy dalej. Miejmy nadzieję, że wygramy, chociaż jeszcze z dwa razy, żeby nie wyszło, że jestem takim kaleką. <clears throat> No, chyba najgorszy nie jest to Hearthstone, mam nadzieję.
Tral!
Kontra tral.
Zgładzić! Będę walczyć z honorem.
Okej, no to lecimy. Mamy zombiaka, którego na pewno zostawiamy, ale to będzie wszystko. O, nice, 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 nice. Fajnie mieć srebrzystego czempiona na ręce. On się zawsze przyda. Silna broń. No i lecimy. Przeciwnik nasz wciąż wybiera. <clears throat> Przywitamy się z nim. Upsi, coś mi się stało z myszką.
Dobrze cię widzieć.
O, już chyba, okej.
Witaj.
Dobra, no to lecimy. Koniec tu.
Dobrze cię widzieć.
Witaj. Nie. Oż ty. Dlaczego tak zrobiłeś?
Umieść to jabłko na swojej głowie.
A, nie boję się ciebie. Kolejne zaklęcie. Zostało tylko trzy karty na ręce, więc... Jeszcze jest...
Czekam na rozkazy.
Okej. Okay. Okej.
Za sprawiedliwość.
No to lecimy z tym koksem.
Do walki!
Okej, okej. Nic się nie stało. Musimy jakoś sobie dać radę, spokojnie. Może teraz nie będzie miał nic na ręce. <clears throat> I to będzie moment dla nas.
Tylko ja i pan Konrad.
No niestety nie ma tak dobrze w tym świecie. Tutaj ma aż pięć obrażeń.
Za sprawiedliwość.
Mogłem zostać to dobra. Zrobimy tak. Zrobimy więc tak. Tam, tararararam, tam. O, nie możesz używać zaklęć.
Przykro mi.
O, przykro, przykro.
Dobre zagranie.
O, nie mamy koncentracji. Nigdzie tutaj w naszym deku. Moglibyśmy zaryzykować święty gniew na niego.
To nie jest prawidłowy cel.
Ale możemy zrobić... Ej! Ej, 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 oj, oj, oj. Ej, no. Sam siebie
Za, sprawie- za sprawiedliwość.
trollowałem. Oczywiście.
Czekam na rozkaz.
Dobra, lecimy z tym koksem. Lecimy, lecimy, lecimy. Damy mu radę. Z łatwością. Chwila, co to jest? Opcja. Właśnie, dlaczego nie leci muzyczka? Jaka piękna muzyczka. Nie wiem tego czy tego. Co nam da kartę? Musimy zrobić tak.
Za sprawiedliwość.
Chociaż właściwie mogłem najpierw zaatakować. I zrobimy jeszcze coś takiego.
Czekam na rozkaz.
<clears throat> No i lecimy. Z tym koksem. Dobra. I chcę właściwie powiedzieć, że dzisiaj... Dzisiejszy odcinek, nie, jeszcze nie dzisiejszy. Dziś oglądacie, wstawiam ten odcinek w czwartek, więc... A tak, ten odcinek będzie w czwartek. A więc w piątek będzie jakaś inna gierka. Jaka? Yy, jeszcze właściwie nie wiem. Ale zobaczymy.
Ale będzie jakaś inna. Kogo? Yy, tego. Pięknie. Proszę. Brawa. Brawa. Gdzie są brawa? Ja się pytam, gdzie są brawa? Po prostu, gdzie są brawa? Stawimy...
Nie zacieraj, złodyje.
No może to. Potem wstawiamy tamtego. Będzie super dużo obrażeń. Dobrze jest. Patrzcie, ile mamy kart na ręce. Mamy tyle możliwości. Ha! Śluzożer. Easy. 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 Z tym to już w ogóle easy. Tam temu. Jeps. Jeps. Jeps.
Czekam na rozkaz.
Jeps. Oj, pięknie. Jest gites. Tylko żeby nie... Nie. Jeżeli ma... Jeżeli ma kartę. Yy, burza czy jakoś tam, że wszystkim zadaje od dwóch do trzech, no to wtedy jest, będzie mniej. Jest to teraz wyciszył, mamy mniej obrażeń, teraz to mi wyci... Zły urok. Nie boję się złych uroków.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
Nie będą wiedzieli, kto ich załatwił. Możemy sobie kartę.
Stal, świnio!
Arcyma.
Srebrna luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Stawimy tego. Tego.
Do walki! Wal ile sił!
Dobra. Ma dwie karty. Chyba będzie easy. Ej, dawno nie słuchałem tej muzyczki w Hearthstone, ale fajne. Ognisto Baronie. Chyba... Chyba nie dam z nim rady. Ile? Cztery, pięć, osiem, dziesięć. Dobra. No trzeba by to pozabijać, nie?
Pamiętaj, Kelta Las!
Wal ile sił!
I...
Do walki!
I teraz...
Sij stal, świnio!
Okej. I stawimy. Okej, no jest nice. Powierniczka tajemnic, wow, możemy ją zbufować do dwa trzy, bo mamy w talii aż jeden sekret. To jest chyba wygrana. Uderzy pewnie mnie, albo tego. Nie, ja dzięki niej dobieram karty. Oż ty. Aż teraz przerąbane, ziom. Hopa. Hopa. Hopa.
Giermek, do mnie!
Jeszcze się uleczymy na wszelki wypadek. No i nie mam miejsca na stole niestety, ale...
Przykro mi.
Niech nam wybaczy, no bo przecież to niespecjalnie go zabijamy, tylko każdy chce wygrać.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
No nie masz nic ciekawego tutaj, dobierz sobie tą kartę twoją
Jaki jest plan lotu?
ulubioną. Pewno. Fruwająca maszyna. No to jest super karta. Chyba za dwa many to może jeszcze. Ale combo zbafował go.
Dobre zagranie.
Dobre zagranie.
Wygrana jest twoja.
Dziękuję. I lecimy dalej. Ta gra trochę trwa, nasz kolega się cały czas zastanawiał. Ale dajemy, dajemy, dajemy. <clears throat> Musimy lecieć. Musimy lecieć dalej. Ups, nożyczki wam pokazałem. Nie możecie patrzeć na nożyczki. Dobra, możecie. To są takie, patrzcie. Z ząbkami do robienia różnych kształtów. Nie no, nie wiem. Skąd one się tu wzięły.
Będę walczyć z honorem.
<clears throat> No to gramy. Strażnik Srebrnej Luny niech zostanie. Okej, okej, lecimy. Lecimy z tym koksem. Mam nadzieję, że nasz kolega tym razem nie będzie aż tyle myślał.
Gotowe.
Koniec tury.
Przyszedłem po zwłoki.
Grabarz przyszedł po zwłoki.
To jabłko na twojej głowie.
Undertaker. Jeżeli nie ma nikogo. What? Przecież to jest arena! Skąd on sobie taką talię składa? What, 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 what? Damy ząbeczka.
Czekam na rozkazy.
Pamiętaj, Ketala. Przecież mogłem tego... A, dobra.
Gwałtowny wzrost. O nie, ale po prostu nie damy rady. On jest zbyt silny.
Czekam na rozkaz.
Sorry, nieszczęstek. Ja bym wystawił tego, to on by zaatakował i by tylko stracił boską tarczę. To by było bez sensu. Śluzorze. Pamiętaj, Kel'Thas. Tego górskiego olbrzyma będziemy mogli w następnej turze wystawić. To będzie value. O. Jinx. Ej, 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 ej! On go fiduje. Chyba będę musiał zrobić coś takiego. Proszę. Dobrze.
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy.
Czemu ja nic nie mówię? Czemu wy nic nie mówicie, że ja się nie odzywam? Dobra. Opowiem wam, co tutaj kolega zrobił. Co mają te za karty zdolności, chociaż pewnie niektórzy wiedzą. Chciwy kowal. Szał, czyli że robi coś, gdy jest... Patrzcie teraz, jak on uderzy. Się. Teraz nie ma maksymalnej ilości zdrowia. I przez to daje swoje broń plus dwa do ataku, że on nie ma broni. To nie dostaje ataku. Dobra. No i On robił tak, okrzyk bojowy, czyli coś robi, jak zagrywasz tę kartę. Yy, zadaj cztery punkty obrażeń losowemu wrogowi. Ale teraz zrobimy tak.
Srebrna luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Opa, opa, opa. Mm, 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 mm.
Dołącz lub zgiń! Mnie tam jedno.
Lubski. Mnie to jedno.
Poli chce krakersa!
Serio, papugę kapitana. Śmie, please. Please.
Nie zadzieraj z łoryjem.
Czekam na rozkazy.
Um, nie wiem, czy to będzie Wolf. Wolf, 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 wolf.
Nie na mojej warcie.
Zrobię coś takiego. Nie podoba mi się to, że on sobie dobiera te karty. Nie podoba mi się to bardzo. Bardzo mi się to nie podoba. A weź se rób co chcesz. A tak, no dalej. Tak jesteś mądry. Dalej, dawaj. No dawaj, pokaż co tam masz w tych kartach. A, lecimy face. Czekajcie.
Gotów do jazdy.
Faster. Ej! Oż ty. Ile mam tych?
Za sprawiedliwość. Czekam na rozkazy.
Zrobimy takiego place'a. Co ty na to? Patrz jak silny. Z takiego ziomka jeden na jeden można zrobić pięć.
Na północną grań!
Ej!
Ty to nazywasz bronią? Dobre zagranie.
Ej! Chyba to przegraliśmy.
Składam ci podziękowanie. Za sprawiedliwość. Sprawiedliwość.
Każdemu może się zdarzyć.
Ops, nie użyliśmy mocy. Ej, zniknąłem przez chwilę, tak? Nie wiem, czy zniknąłem. Przepraszam was, jeśli zniknąłem. Ale nie użyłem mocy specjalnej. Jak zwykle. Zapomniałem. Za chwilę będzie krótkie cięcie na kamerce. Więc się nie zdziwcie, ale nawet nie zauważycie, bo od razu będzie lecieć kamerka dalej. Chociaż nie, może będzie krótka przerwa. Aha, coś takiego będzie. Chwilki. Chwilka, może kamerki nie będzie. Ale to chwilka taka. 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 Już. No, tylko poddajemy się. Tu ma osiem. Czekaj, zobaczymy co ma. Chociaż nie tak nic nie.
Mm, to będzie nasza
Dobra.
Czekam na rozkaz.
wielka tajemnica.
Zrobimy tak. Jeszcze jedna tura. Albo wiecie co, nie, poddajemy się.
Zwycięstwo jest twoje.
No. O, niech wygra.
Dobre zagranie. Dobre zagranie.
Dobra, zagranie. Lecimy. Teraz. Okej. I teraz będzie chwilowe cięcie. Wracam za sekundę. Jesteśmy z powrotem. U was to pewnie nawet nie było nic. Więc dobra. dwa, trzy, nie będzie. Jestem kaleka trochę. Ale no tak to wygląda. Nie, tylko dwie paczuszki. Można dostać ich nawet pięć. Pakiecik. czterdzieści pięć pełków. No i wam pokażę jeszcze, co dostaliśmy w tym pakiecie. Robimy nasz patent, może... Czekajcie. Zmienię ustawienia myszki, żeby mi szybciej chodziła. Patrzcie, jak mi szybko chodzi, nawet nie nadążę. Będzie tyle... Ej! Nie miało tak. Proszę, legendara! Trzymajcie kciuki za legendarkę. Wszyscy mają trzymać kciuki! Nic, słabo trzymacie. Trzymaj kciuki. Bo sobie jaja robisz. Ej no. Epicka. A tutaj ma być legendarka. Tam. Yy, tam. Ma być legendarka. No i co? Przyznaj, że nie trzymałeś kciuków. Wilk morski. Za pięć many, siedem ataku, cztery zdrowia, pirat.
No nie jest zbyt dobry. Ogr mięśniak. Zatrzymany cztery na cztery to jest bardzo dobre, ale pięćdziesiąt procent szans na zaatakowanie niewłaściwego wroga, więc coś za coś. Dobre statystyki za niefajny tekst. Strzał kobry. Zadaj trzy punkty obrażeń stronnikowi oraz wrogiemu bohaterowi. To tak jakbyśmy zadali sześć obrażeń jakby, ale za pięć many to nie jest jakieś super dobre. Wybraniec Velena. Daj stronnikowi do ataku, cztery zdrowia oraz za obrażenia zaklęć. To jest w miarę okej. Rzadka karta. Szkarłatny czyściciel. Okrzyk zadaj dwa punkty obrażeń wszystkim stronnikom z agonią. No okej, ale jak nie ma stronników z agonią? Statystyki ogólnie dobre, cztery trzy zatrzymany. Dobra, ale okrzyk bojowy nie zawsze się przyda. No i... Czekajcie, nawet nie widzicie całego. A więc to by było już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że nie zdobyliśmy jakiejś super nagrody na arenie, ale w następnym odcinku, jeśli dobrze liczę, już nie będzie Hearthstone, będzie jakaś inna gierka. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i narka.
Dobre zagranie.